Mam na imię Kasia, po polsku, bo mam też masajskie imię, Nayawasim. Nie bez powodu noszę masajską szukę, o tym też zaraz powiem. I moja droga do tego momentu, w którym jestem, była dosyć nietypowa. Jeżeli chodzi o karty, to pierwszy raz miałam karty anielskie od mojej mamy. Dała mi je, kiedy miałam 15 lat i wtedy już tak zaczynałam zaglądać w przyszłość, medytować. Jednak później przyszedł czas ciemnej nocy duszy. Wielu z Was wie, o czym mówię. I oddaliłam się od tego typu energii, chociaż wszechświat jak zawsze mnie prowadził, tak jak prowadzi nas wszystkich, bo jak studiowałam w Stanach w 2014 roku, to poznałam mojego drogiego przyjaciela, którego ojczymem jest Indianin. I wtedy uczestniczyłam po raz pierwszy w ceremonii szałasu potów. Było to niezwykłe doświadczenie, oczyszczenie i to zaczynało mnie z powrotem otwierać na te wyższe energie. Potem powoli zaczęłam znowu medytować, czytać na temat astrologii. No i przyszła pandemia. To był na pewno moment przełomowy dla wielu z Was, dla mnie też. Wiele rzeczy mi się wyjaśniło, priorytety mi się rozjaśniły i zaczęłam znowu wracać do siebie. Po tej ponownej aktywacji w 2020 zaczęły dziać się piękne rzeczy, otwierała się nowa ścieżka, chodziłam na warsztaty, robiłam kursy online, offline, no a potem zaczęłam pracować przy warsztatach metody Wima Hofa. Nie jestem instruktorem, po prostu pomagałam im w organizacji. Poznałam też samego Wima, bardzo ciekawy człowiek. To doprowadziło też do tego, że w grudniu 2022 roku pierwszy raz wzięłam lodową kąpiel. To jest doświadczenie uzdrawiające, oczyszczające i bardzo transformujące. Po inicjacji lodem czas na inicjację ogniem, bo kilka dni później, po kąpieli lodowej, wyruszyłam do Kenii kręcić film dokumentalny. Z wykształcenia jestem montażystką wideo. Jak się okazało, kręcenie filmu to nie był jedyny powód, dla którego wszechświat zaprowadził mnie do Kenii. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o naszym filmie, to link jest w opisie.
W Kenii przeżyłam niesamowitą transformację, poznałam niezwykłych ludzi, przeszłam niesamowite lekcje życiowe. Byłam 12 godzin w buszu, zostałam przyjęta do plemienia Masajów, stąd moje imię Nayawasim, ta, która przynosi radość, no i ta piękna szuka. Kochani, jeszcze raz Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że tym razem ja mogłam podzielić się z Wami moją historią. Niech nasze kosmiczne plemię rośnie w wibracji miłości i wdzięczności. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.